Bez migracji pracowników nie poradzimy sobie jako kraj, nie poradzimy sobie jako przedsiębiorcy i nie pójdziemy dalej. Natomiast niewątpliwie nie jest to jedyny element, na który musimy postawić. W momencie, kiedy zmieniają się kwestie dziś, tu i teraz, z dnia na dzień, niezapowiedzianie, to to jest coś, co psuje całkowicie nie tylko biznes, ale opinię, reputację nas jako kraju. Firmy się boją prowadzić biznes w Polsce, bo jest niestabilny, bo jest nieprzewidywalny.
Jest w ogóle taka szansa, że my się między sobą dogadamy, bo jak patrzę na to, co się dzieje, no to coraz mniej chyba w to wierzę i nieważne, kto rządzi, nieważne, w jakim temacie rozmawiamy.
Musimy być optymistami, wierzmy, że tak się wydarzy.
Jednym z tematów, które rozgrzewa opinię publiczną, rozgrzewa Agencję Pracy, rozgrzewa pracowników, rozgrzewa pracodawców, są migracje. Podzielone są zdania na temat tego, czy migranci uratują polski rynek pracy, który zmaga się z ogromnymi problemami kadrowymi, bezrobocie pięć przecinek jeden w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Więc ja zadam to pytanie, to jest lekarstwo, recepta na te nasze problemy?
Zdecydowanie jest to lekarstwo, ale nie kompleksowe. To znaczy na pewno musimy zdać sobie sprawę z tego, że bez migracji pracowników nie poradzimy sobie jako kraj, nie poradzimy sobie jako przedsiębiorcy i nie pójdziemy dalej. Natomiast niewątpliwie nie jest to jedyny element, na który musimy postawić. Dodatkowymi kwestiami są na pewno rozwój obszarów dotyczących uniwersytetów, szkół, szkół zawodowych przede wszystkim, czyli tutaj powinniśmy postawić na specjalizacje różnego rodzaju, od najniższych po specjalistów I T. I to uważam jest taki element, który powinniśmy skompilować na strategię krótko- i długofalową.
Poznaliśmy politykę migracyjną, strategię migracyjną Polski. To jest taki dokument, który też bardzo mocno rozgrzewał i też chyba dokument, który nie do końca spełnia wszystkie oczekiwania. Czego z Pani perspektywy, z perspektywy Agencji Pracy w tej strategii zabrakło?
Dzisiaj nie jesteśmy pewni do końca, na ile ta strategia będzie zrealizowana, na ile ruch na rynku jest tak trudny, że ciężko będzie wdrożyć wszystkie elementy sukcesywnie, krok po kroku. Na pewno brakuje takich regulacji dotyczących stricte podmiotów uczestniczących w rynku typu agencje zatrudnienia. Na pewno brakuje kwestii związanych z kształceniem, silnym kształceniem umiejętności miękkich już od szkoły podstawowej, bo trzeba sobie powiedzieć, że na studiach się tego nie nauczymy, więc tu musimy objąć całkowicie wszelkie szkoły tym obszarem i to jest element, myślę, już bardziej edukacyjny niż stricte migracyjny. Ale jeśli chodzi o samą politykę migracyjną, to to, co nas najbardziej boli, to to, że te rzeczy, które my dzisiaj się dowiadujemy, nie są pewne na przyszłość. I to chyba jest najbardziej trudne dla pracodawców, bo pracodawcy sobie poradzą z wieloma elementami, poradzą sobie z trudnymi kwestiami legalizacyjnymi, poradzą sobie z czasem, który musimy ponieść, żeby uzyskać pracownika. Natomiast w momencie, kiedy zmieniają się kwestie dziś, tu i teraz, z dnia na dzień, niezapowiedzianie, to to jest coś, co psuje całkowicie nie tylko biznes, ale opinię, reputację nas jako kraju.
Tak, zostając w tej polityce migracyjnej, ale też patrząc szerzej, bo jak przyglądamy się temu, jak powstają przeróżne dokumenty w naszym kraju, jak powstają, powstają przeróżne ustawy, to mam czasami wrażenie, że my sobie lubimy trochę robić na złość, że sprawdzamy tą naszą kreatywność. Jest tak, że powstaje wiele dokumentów, które no, totalnie nie są przypisane do tych potrzeb pracodawców, agencji, firm.
Niewątpliwie trzeba powiedzieć, że mamy duże zaległości w tej materii i musimy robić pewne rzeczy sukcesywnie. Natomiast nie zmienia to faktu, że gro dokumentów legislacyjnych jest robiona tu i teraz, bo jest potrzeba. Wrzucenie jednego słowa powoduje, że rozsypuje się jakaś część biznesu, bo ktoś nie pomyślał o tym, że tak się może wydarzyć. I to są te rzeczy, a jeszcze do tego dochodzi czas, który, którego nie ma, bo te zmiany wchodzą bardzo szybko. I to wszystko razem powoduje tą niestabilność biznesu i to też powoduje, że biznesy z Polski uciekają. Firmy się boją prowadzić biznes w Polsce, bo jest niestabilny, bo jest nieprzewidywalny, a tego potrzebują firmy. One mają wystarczająco dużo problemów wynikających z planowania własnej strategii, więc zmiany e, polityczne e, czy zmiany gospodarcze, które się dzieją, mają w zasadzie dodatkowy wpływ na to, co chcemy robić i brak przewidywalności tych procesów powoduje totalną destabilizację, więc myślę, że w tym kontekście y, chyba najistotniejsze jest właśnie stabilność, przewidywalność i taki spokój, którego nam zdecydowanie brakuje. I to, co Pani powiedziała, że jedni myślą tak, drudzy myślą tak. Oczywiście z- zgadzam się, natomiast potrzebny nam jest taki swoisty okrągły stół, który gwarantuje poznanie potrzeb wielu środowisk, żeby znaleźć konsensus.
To pytanie, kiedy taki, czy, czy w ogóle jest szansa, że taki okrągły stół y, będzie zrealizowany, powstanie i rzeczywiście usiądą wszystkie zainteresowane strony i być może z dużymi emocjami, bo ja Domyślam się, że te emocje będą, ale jednak z, przydebatują rozwiązania, które będą dobre dla każdej strony, bądź też akceptowalne przez każdą stronę. Trochę na zasadzie wilk, syty i owca cała. Każdy jednak osiągnie to, co chce osiągnąć w jakimś tam stopniu. Jest w ogóle taka szansa, że my się między sobą dogadamy, bo jak patrzę na to, co się dzieje, no to coraz mniej chyba w to wierzę i nieważne, kto rządzi, nieważne, w jakim temacie rozmawiamy.
Musimy być optymistami, wierzmy, że tak się wydarzy. Bardzo na to liczymy. My jako agencje zatrudnienia, ale też myślę firmy, które funkcjonują na rynku, bo my oprócz tego, że jesteśmy agencją zatrudnienia, to też jesteśmy firmą, która funkcjonuje w świetle tych przepisów, które obowiązują. Musimy sobie zdawać sprawę z tego, że funkcjonujemy w takiej, a nie innej rzeczywistości. Miejmy nadzieję, że, że ona będzie dla nas pozytywna na przyszłość.
Jeszcze jedno pytanie mi przychodzi mi do głowy na sam koniec, niezwykle istotne, bo pytanie o społeczeństwo, bo z jednej strony my potrzebujemy rozwiązań, które będą rzeczywiście normalizowały pewne sytuacje, które na rynku pracy zachodzą, ale mamy ten też silny opór społeczny przed migracjami tak naprawdę. I pytanie, czy jest w ogóle szansa Pani zdaniem na to, że zostanie stworzona duża kampania społeczna, która będzie przekonywała, że migrant wcale nie oznacza nic złego? Bo tego chyba bardzo mocno potrzebujemy, patrząc na przeróżne badania Polaków.
Myślę, że dwie rzeczy są do tego bardzo potrzebne. Po pierwsze, dobra właśnie legalizacja migrantów na kilku płaszczyznach, zapewniająca bezpieczeństwo, a dopiero później kampania e, taka stricte społeczna e, pod kątem uświadamiania pewnych procesów, co zostało zrobione, jak zapewniliśmy to bezpieczeństwo, dlatego że dzisiaj jest tak duża destabilizacja w społeczeństwie, jeśli chodzi o, o opinię na temat migracji i osób przyjeżdżających do nas, do Polski zarobkowo. Oni muszą uwierzyć, oni muszą chcieć, a żeby to się wydarzyło, to musimy im pokazać najpierw, co zrobiliśmy, bo niestety dotychczas ta polityka, która była prowadzona, ta narracja, która była prowadzona, nie, nie daje pozytywnych śladów. Oczywiście są sytuacje incydentalne, które się dzieją z migrantami na terenie Europy, ale one się dzieją również z lokalnymi pracownikami czy ludźmi. To jest normalne, tak się dzieje na świecie. Większa populacja, większa ilość przypadków. Więc musimy dzielić to trochę statystycznie, jak to realnie wygląda, oddzielić te emocje od faktycznych sytuacji, z jakimi mamy do czynienia i zmierzyć się z tym wtedy właśnie w kampanii społecznej, która absolutnie jest, uważam, niezbędna do tego, żeby pójść dalej, bo tak jak powiedzieliśmy na samym początku, bez migrantów my sobie nie poradzimy.